Witam wszystkich retromaniaków i oczywiście nie tylko. Ja jestem liteon czterdzieści cztery i dzisiaj, słuchajcie, retro paczka, chociaż retro, może inaczej. Dzisiaj paczka, paczka związana z tematem retro, ale w niej znajduje się zupełnie nowa rzecz. W obecnych czasach możemy do naszych starych komputerów dokupić sporo nowych rzeczy. No i teraz zobaczmy nowych, w sensie takim, że mm, akcesoria są cały czas y, tworzone nowe do właśnie tych starych komputerów. Każdy, kto siedzi w temacie, doskonale sobie z tego zdaje sprawę. A co tu dzisiaj mamy? No i mamy to. Takie proste, słuchajcie, urządzenie. Może łącze coś Wam powie. Każdy, kto używa Commodora sześćdziesiąt cztery, sto dwadzieścia osiem, to już wie, że to jest łącze kaseciaka, bo to jest właśnie TapeCart, czyli urządzonko, które ma na pokładzie wbite sto sześćdziesiąt chyba jeden albo sto sześćdziesiąt dwa gry, jakieś dwa programy. Tu są gry do Commodore C sześćdziesiąt cztery oraz do sto dwadzieścia osiem, czyli taki multipack, można powiedzieć. No i tam jeszcze jakieś programy do, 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 do sprawdzenia. Całość podłącza się właśnie pod łącze magnetofonu. No jak się okazuje, słuchajcie, to łącze magnetofonu jest bardzo szybkie. Jest tak szybkie, że po kilkanaście sekund się tylko wczytują gry. Nie tak jak z, z magnetofonu oczywiście, czy ze stacji dyskietek. Opakowanie, słuchajcie, jest czerwone. Mogło być chyba też żółte, z tego co tam pamiętam w opisie było, ponieważ to jest opakowanie drukowane. Nie wiem, o teraz widać chyba, tak? Warstwy właśnie wydruków, w druku. I w opisie było powiedziane, że tam jaki akurat będzie filament, taka, taki kolor przyjdzie. Całość wygląda, jak widzicie, bardzo kompaktowo. To jeszcze częściowo się wsunie przecież do środka, czyli gdzieś tak, o, mniej więcej tyle, co pokazuję, będzie wystawało z tyłu w komputerze. No to co? Trzeba teraz to podłączyć, odpalić i zobaczyć, jak działa. No i dobrze, jesteśmy, słuchajcie, już przed komputerkiem. Tutaj mam już, zobaczcie, fajną też rzecz.
Czyli coś takiego. Tutaj też mam, słuchajcie, ileś gier, nie pamiętam. Trochę ich tu też jest. Bardzo fajna rzecz. Włączamy komputer, po prostu i od razu gramy taki cartridge z grami. Też nowa rzecz do retro sprzętu. Ale to się podłączało pod port właśnie cartridge'a, a teraz sobie podłączymy pod port magnetofonu. No i zobaczmy, jak to działa. Powinna się włączyć chyba dioda. No, na razie nie. No i dobrze, mamy teraz tak, mamy włączone. I co? I teraz, no i chyba trzeba wczytać po prostu komendą, tak jakbyśmy chcieli sczytywać z kaseciaka. Sprawdzamy w takim razie. No i co? No i dobrze. Poczekajmy jeszcze chwileczkę. O, włączyła się, słuchajcie, dioda. No i mamy TapeCart ponapisane i mamy piękną, słuchajcie, listę. I możemy się, słuchajcie, tutaj ładnie e, przemieszczać po tej liście. Teraz tak, gdzieś, nie wiem, czy są jakieś foldery. Przewijmy sobie w dół, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Nie ma folderów. Nie ma folderów, czyli skąd tu tak naprawdę wiadomo, która jest pod, no skąd? Z listy, która jest na, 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 na aukcji, tam jest wypisane, które, które gry są pod sto dwadzieścia osiem, a to jest dosyć istotne, bo yy, no jeżeli włączymy sobie w trybie sześćdziesiąt cztery, to wtedy bez różnicy chyba, ale yy, bo o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że wtedy można sobie uruchomić te gry z, z C sześćdziesiąt cztery, natomiast jeżeli są gry pod sto dwadzieścia osiem, no to trzeba je włączyć pod trybem sto dwadzieścia osiem. No dobra. To co my tutaj mamy? Tron. Czy to jest ten Tron, co kiedyś grałem z kolegą? Jeżeli tak, to będę wielce ucieszony. No i zobaczmy, jak szybko się wczytuje. No, szybko się wczytuje, słuchajcie. I fajnie, że wybiera się tylko, zobaczcie. O, przyciszmy to. Wybiera się z listy tylko yy, tytuł, który nas interesuje, dusimy Enter i za chwilę, słuchajcie, mamy wczytaną grę. Mega fajna sprawa. Zobaczmy w takim razie, jak to działa. Może ten? O. No. Yes. No. Zaraz zobaczymy.
Tak, słuchajcie, to jest, to jest mega gra. To jest mega gra. Jak wy ją widzicie, niech no zobaczę. Widzicie. Yy, słuchajcie, ja w to pamiętam z kolegą w podstawówce, to naprawdę długo graliśmy. Chodzi o to, że tak jak ktoś oglądał film, film Tron, to wie, o co chodzi. Musimy doprowadzić do tego, żeby ten nasz przeciwnik po prostu uderzył albo w ścianę, albo w mm, rysowany przez nas ten wzór. My oczywiście też nie możemy ani w swój, ani w niego uderzyć, ani też w ścianę. Super gierka, słuchajcie. Yy, dobra, bo to tylko tak na wypróbowanie. A ciekawy jestem, jak sobie teraz to wyłączę i podłączę sobie w Black Boxa, jak to będzie współgrać. Powinno współgrać chyba. O. Pewnie niski skrót, ale nieważne. Zobaczymy. Yy, słuchajcie, fajnie by było, gdyby działał właśnie z kartridżem. A chyba działa. Z tego względu, że mamy reset, nie trzeba wyłączać komputera. Zaraz zobaczymy, czy to się uruchomi. No, uruchamia się wszystko ładnie. No pięknie, słuchajcie. Pięknie, pięknie, pięknie. Ale fajna, słuchajcie, sprawa to jest naprawdę. Co my tu mamy w ogóle? Eee... Tak, F siedem w dół. Możemy strzałeczkami. Możemy skakać całą stroną chyba. E, tak, i w drugą stronę. F jeden to sobie włączamy. Albo w, fire'em, albo return. I możemy sobie wyjść klawisz F dwa. Zobaczmy, co się stanie, jak sobie wyjdziemy. No i pięknie. No sprawa piękna. Uważam, że to jest fajny, słuchajcie, dodatek. Włączamy po prostu Commodorca czy sto dwadzieścia osiem i mamy natychmiastowe gry. Także fajna rzecz. A, jeszcze taka ciekawostka. Można sobie kupić takiego y, tape carta, który jest y, pusty i możemy zrobić własną listę. Możemy nagrać swoje y, ulubione gry. Ja kupiłem taki gotowy. Prawdopodobnie, tak się domyślam, że ten, który mam, też można sobie zmieniać. O, a teraz co on pokazuje? Press play on tape. Może tak. Jeszcze raz. Którym się włączało? Nie.
To była czwóreczka. Black Box też to jest wersja cztery, wersja osiem na jednym, na jednym kartridżu. Też bardzo fajna rzecz, czyli też nowy właśnie sprzęt. No i uruchamia się dobrze. Czyli zobaczcie, czy taki cartridge, czy, czy właśnie ten y, tape cart. Fajna sprawa. Polecam, słuchajcie, uważam, że jest to mega super sprawa. Dla osób, które po prostu chcą sobie włączyć, szybko pograć coś, no to nie widzę nic lepszego. Coś włączyłem, nawet nie wiem co. Zobaczymy, jak się szybko znowu uruchamia. No ale to mega szybko. Port, słuchajcie, kaseciaka jest naprawdę mega szybki, trzeba przyznać. No, z kasety trwałoby to znacznie, znacznie dłużej. No pięknie. No pięknie. Next page, start game, run stop. Jedziemy. Co to jest? Hmm. Mamy jakiegoś tutaj człowieka, prawdopodobnie Niemca, tak zwanego Szkopa, jakiś zamek. Hmm, niech będzie jedyneczka, niech będzie H. Hmm. Dobra. Możemy to jakoś włączyć? Select Mission cztery? Nie, no to chcę jedynkę. No i co? To chyba tym gramy. Joystickiem. Mam klucz. A tam już na mnie czekają. O, to nie. Słuchajcie, to prawdopodobnie w tym zamku byli Niemcy. Ja ich teraz muszę wszystkich pewnie zniszczyć. No jak tu się strzela? Aha. No pięknie. Ale fajna gierka. Tutaj nie wejdę, zamknięte. Tutaj mogę przejść, widzę. O, tu chyba e, zebrałem amunicję. No dobra. Tutaj uda mi się wejść? Nie.
A, tu jest drugi klucz. Dobra. Zostałem zabity. Na tym widziałem strzelać. Dobrze. Moi drodzy, może tak. Na razie wyłączę i wyciągnę. Jeszcze raz pokażę. Czyli słuchajcie, takie urządzonko. Tape Cart, sto sześćdziesiąt bodajże dwie gry, w tym jakieś tam dwa programy. Działa ze sto dwadzieścia osiem oraz z Commodore C sześćdziesiąt cztery, na którym właśnie to testowałem. Polecam, fajna rzecz, szybko działa, szybko bardzo się wczytują gry, także jest to fajna rzecz. No albo też polecam, tu jest mniejsza ilość, taki cartridge po prostu. Muszę wydrukować do niego obudowę po prostu, bo jest teraz, jak widzicie, bez niczego, na wszystko na wierzchu. Ale to, słuchajcie, jest mega rzecz. Polecam wszystkich, wszystkim do zakupu. Nie będę, ja to kupiłem na, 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 na portalu aukcyjnym. Koszt jest około stu, tam chyba sto czterdzieści osiem złotych, coś takiego kosztowało. Ale uważam, że warto. Warto, żeby, słuchajcie, przyjść sobie szybko włączyć. Jak mamy ochotę, możemy włączyć sobie z kaseciaka, możemy sobie włączyć z stacji dyskietek, ale jak chcemy szybko sobie coś włączyć, bardzo fajna rzecz, naprawdę polecam. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów, jak i poprzednich. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Cześć.